Widzowie, dzisiaj gramy w Fortnite'a, oczywiście kolega za chwilę gra, mój pierwszy film to jest oczywiście. No i gramy w Fortnite'a, Minecrafta, FIFA, tak jak na pierwszym shorcie wam mówiłem. SSKBD. To jest nasz kanał. Marcelek, tego, Filip Nike Pro i Marcelek Spacja WP. Aha. No teraz robimy film. No, może, przywitaj się z nimi pierwszy raz. Ale tak porządnie, bo to jest nasz pierwszy film. Jesteśmy tutaj nowi, a to powiedz, że jesteś nowy, kurde, gamoniu. No, przecież wie. Oni nie wiem, jak ty się nazywasz. A. No. Nie wiem. Ej, mam laga. Ej, mam laga, nie mogę chodzić. Ej, nie mogę chodzić. O. Ej, nie mogę chodzić dosłownie. Tak gada. Mam typa. Mam bola. Hej, to idę. Dead. Ej, mam kolejnego typa. A nami, za tobą. Mam pompę. Ale pompę dostaliśmy. To dobrą, no weź go zabij. Nie będziesz tu bić. Czekaj, amo, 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 amo. Idziemy powoli do zona. O. Widzowie, więc, no to jest fajne, fajne. Powiedz, że to jest fajne, jak gracie. Subskrybujecie i mamy... Marcel, zgadnij, ile mamy subów. 208, 7, 8. Nie, mieliśmy. A już nie mamy, tylko mamy o wiele więcej. Masz młotek. Masz młotek. Masz pompę. To się zabawa zacznie, bo Marcelek go uwielbia. Tak serio. Marcel nim wygrał dosłownie grę.
Mogę? Dobra, ma. Ej, zostajemy. Ja osiągnąłem dwa. Dawaj klapsa mu. Ma zero. Jest. Ale krak. Ej, mogę tą pompę, co miałeś? Dawaj tą pompę. Tą drugą. Tą podwójną. Dam ci taką. Ej! Nie! No to nie ta! To nie ta! Dawaj ją, dawaj ją. Dawaj ją. W tym momencie. Dawaj. Ty tam masz swoją. W zonie. Dam ci tak jaga, jak tam pójdziesz. Ja ci dam, żebyś nie tracił HP przeze mnie. Aha, ty miałeś to, dobra. Ty masz prawie fulla. Dostajesz skąd? Typy, dostaję. Zero ma. Zero ma. Oddałeś. Dostaję. On ma zero. Pomóż. Marcel, pomóż tyły, proszę. Proszę, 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 proszę. Dawaj, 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 dawaj. Ratuj, ratuj szybko. Nawet zonie mnie ratuj. Ile zombie? A. Tyle. Szybko do zona. Ja odwróciłem. Mam 0 HP. Piję cały czas jaga. Tam masz typa. Tam. Idź tam, bo ja mam 0. Wywalam tego. Pułapka. Ja dałem pułapkę. Dawać się. Dobry są. Zona, bo zombie bije po 20 teraz. Serio. Mam bananka, ty? Nie, nie, nie bij. Musimy iść do zona. Kampimy tutaj. Ja tu wygrałem zone. Bo wiesz co? Ile teraz bije zone? Po 20. Jak będzie nas bił zone, pijemy bananka. I wtedy nas będzie sam leczył. Ej, daj mi jedną potkę. A, ty już wykorzystałeś. O kurde. No bo miał 10 tego. Pogłaszczę go. Bo wygramy teraz. Widzowie, wygramy. Pierwszy odcinek wygramy. A to są noby. Pijemy. Jem.
Tutaj typ. Tutaj typ. Bij ich. Pomóż! CD. Drugi też tu jest. Dawaj go. Dawaj go. Marcel, dawaj, bo mnie za bije. Szybko, Marcel, dawaj, dawaj. Jest! Tańczymy! Ekstra! Pierwszą grę wygraliśmy, nie? Dosłownie, widzowie, wygraliśmy. No ja mam 21. A za chwilę będziemy mieć 22, a on będzie miał 63. Marcel! Marcel! Powiem coś ci, jak skończymy nagrywać, okej? Tak prywatnie, okej? Ale nie teraz, tylko po jak skończymy nagrywać pierwszy odcinek. Czyli najlepszy. Ej, podłączysz? Ci dam zagrać Fortnite'a. No nie. Ej, Marcel, poczekaj, bo ja sobie podłączę telefon, bo ja 1% mam. Dobra?
Ja bym ci podłączył, jeśli dałbyś mi zagrać Fortnite, ale z Marcelem. Fajnego skina.
Gadałeś z moim bratem? Dobra, widzowie. Widzowie słyszeli. Szybko, szybko, szybko. Dobra, widzowie, kolejną grę gramy. Jak wygramy, to będziemy mieli free koronkę. To nie Marcel? Będziemy mieli free koronkę, jak wygramy. Lecę do ciebie. A i tak nie do ciebie. O, ja tego nie... Mam mity chesta. No. Pokażę, patrz, patrz, patrz. Tu jakie Sigma wypadła. Wygraliśmy grę, patrz. <laughs> A chłopie, mam pompę, spokojnie. Mam dwóch jeszcze typów plus. Też mam fajta. Też mam fajta. Ej, typy są tylko w bańce. No nie. Oni się tak filmowali, że... A właśnie ten. Brawo, Filip. Idę do Rebootwana. Chyba nie zdążę. Nie zdążę chyba. To nie Marcel, nie zdążę. Koronkę stracę. A ty pewnie mnie nie uratujesz, bo ty jesteś taki kolega. Widzowie, to jest taki...
O, ja chcę koronkę, nie, no i dobra, dam. Szybko pomóż! No to brawo. I koronki mi nie dasz pewnie, tak? Dasz? No pewnie nie. O, dasz mi serio? Czekaj, zaraz mi daj. Teraz jeszcze nie. I rzuć tam, i rzuć tego szerba. Ej, broń tej koronki, bo może ktoś nam wziąć chamsko. Dobra, biorę. Dzięki, Marcel. Masz jakąś broń? Ja nie chcę tej. Dobra, mam. Mam już broń. Uuu, a co mam? A co mam? Mogę pompę? Essa. Uuu, co ja mam? Wygraliśmy grę. Marcel, dasz mi ammo do pompy? Trochę? Szybko, szybko, szybko. Dzięki. Pogłaszczę dla tego pieska sobie. A dobra, chodź. No. Chyba widać, nie? Co to jest? Masz rybę. Ona jest fajna. Typ! Pa! A co ja mam? Ja mam legendarną broń. To jest tego, Demogorgon, e? Tak? No daj mi tą rybę. Ty mi wszystko zabierasz, a ty masz już dwie. Albo nawet trzy. Ale ja miałem fajta. Co? Chodź, masz. O, patrz. Cicho bądź. Masz. Masz. Chcesz krzaka? Mamy dwa krzaki. Wygramy tą grę. Ty wiesz? My tu kampimy teraz, bo mamy koronki. A ja mam. A ty nie masz? A. To dzięki, Marcel. A ci coś jeszcze powiem o koronkach po rundzie, okej? Mam nadzieję, że mi tego zgodzisz się na to. Wtedy będziemy mieli fair play. Jak się... Mogę? Dobra, już nic masz. Dostaję, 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 dostaję. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Idealnie w zonie. Chodź tu, patrz. Chodź tu, patrz. Idealnie w zonie. Dostaję, dostaję, dostaję. Tu chodź. Mam ty chesta, jest? Masz leczenie? Mam tak gaga. Wygraliśmy tą grę. A ja za chwilę zginę. Widzisz, ile mam HP? To mało. Dawaj, dawaj, idź, dawaj, idź. Marta, jak zginiesz, to tak wygram. Dobra, jestem dead. Marcel, pomóż. Ja mam zero, ja mam zero, ja mam zero.
Kurde. No to widzowie na tyle z tego odcinka, więc jeszcze zagramy ostatnie boksy. Do lobby chodź, Marcel. Jeszcze zagramy ostatnie boksy i koniec, widzowie, pierwszego odcinka. Och. No bo wszystkie usunąłem. <laughs> Dobra, chodź, boksy. Boksy, boksy, boksy. Szybko. Pół godziny może trwać odcinek. Max. Ja mam już boksy. Coś masz? Masz prywatną? Tak. Ktoś ma chce ciągle dodawać. Nie, to jednak nikt. Ale mam coś tutaj. A tutaj zaproszenie. Dobra, mam zaproszenie od kogoś do tego. Zobaczę moje bindy. A po co mi bindy? Nie wiem. Nie zdążyłem. Okej, zdążysz. Pap, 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 pap. Dobra, czekamy. Ja dopiero wszedłem. Ej, mi dopiero się tego. Coś słyszałem. Ja będę miał 16 lat, Gamoniu. He, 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 he. A mam 9. He, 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 he. Ile ty masz? A ja potrzebujemy tego, 16, żeby live streama zrobić. Ja cię biłem kilofem. Pa widzowie, wygram z nim, widzowie, wygram. Chyba tobie. Live for free są. No i co? No i kto pierwszy wygrał? No, mogę zatańczyć. Ty możesz. W końcu normalnego boksa zrobiłeś. Idę do ciebie. A ty ucieka.
Nie, nic nie trafiam. To nic nie trafiłem! Trafiłem na tego Skara. Skar jest trochę dziwny ale na tej mapie, ale tak o, to jest bardzo dobry. Jest legendą. Ty możesz, o, w końcu normalny boks. Wiesz co? A ci znowu podmieniam. No. No nie! Sobie tak się nie da. Nie, chyba ty, chyba ty. Jeszcze zagramy pięć rundek i koniec. Dobra, ale jak ty mi teraz copycatujesz tak, no to ja normalnie zrobię. Ej, bez budowania. Dobra, z budowaniem. Nie padałem. Dałem pierwszy. O, no jak zombie tak? No ty nie! Widzicie, widzowie, on jest taki tego, z kamer. Nie, ja miałem 100. Nie! Może swoje. Ty nie umiesz nawet porządnego boksa zrobić. <laughs> Full box. Full box. Co? Ale full box, ale full box. Full box, jak ty w ogóle mnie nie trafiłeś? Ja byłem... Czemu? A o której wracasz? A wiesz, że mnie też? Nie, wiesz, ile mnie nie będzie dnia na odcinku? Też 5. Od poniedziałku 5 dni mnie nie będzie na odcinku. Więc widzowie, no nie będzie odcinku. Nie będzie odcinków. No bo szkoła też jest ważna. Jesteś chory. <laughs> Jak no? Jesteś chory. O co? Jaki ty masz zero przecież miałeś? Ile ty masz? Miałeś? Co? Cholerny boks. O Jezu.
Dobra. Bo jutro już nie będzie. Więc widzowie, dzisiaj robimy cały dzień odcinki. <laughs> Hej, mi dałeś. <laughs> I tam w okna trafiłem? Co ty tak dajesz? <laughs> Nie, tak to nie mogę. No ty nie! To ty nie to tak grać, jak ty byś tylko wchodził do kogoś boksa, nie? Bez budowania dawaj. Znowu na kilofy. Ej, znowu na kilofy, dawaj, znowu na Ej, bo... Ej, albo bez pompy damy. Ej, na razie gramy bez pompy. Bez pompy. Ty byś twarza tylko używał. No ja... To tak nie pompa, debilku. Tak. Nie, dobra. To jest taki oszust. No oszust. Dobra. Co? Ty masz 2 HP miałeś! Ty miałeś 2 HP! No to ja ci zadałem jakimś cudem 192, 8. No to jest kurde 2 zostaje ci. Co ty? Od kiedy ty edytujesz trochę? Ja ty nie umiesz edytować. Masz swoje. Nie będziesz mi tak robić, że będę ci podmieniać, a ty będziesz uciekać. Od kiedy ty tak nie umiesz? Nie umiesz edytować, masz cheaty. No ej, no dobra, już nie będę. Ej, moja ryba, moja ryba. Patrz, ja szukałem grę, patrz, zostałem, mam dwie ryby, S? Dobra, S, mam dwie ryby. Ej, gdzie są moje ryby? No i tam nie. Nie umiesz grać po prostu. Mam mieć... Ojej. Jak 7?
Tyły, kolego! Kolego, a ty plecki też są. Ale damy. Ale shiton. U siebie się znowu? Dobra, nie będę tańczyć, za to nie będę tańczyć. Nie umiesz koksa normalnego. Nie. Ale ty nie umiesz testować. Mam 0 HP! Serio, mam 2 HP! Mam 2 HP, miałem 2 HP. Miałem 2 HP. Miałem 2 HP. Chyba. Chyba. Co ty tak robisz? Nie umiesz grać. No dobra, graj. Masz to bez leczenia gram. Marcel. Normalnie cię bije, co ty robisz? O! Dobra. Widzowie, to tyle na dzisiaj, więc
Nie ma, to ja tam nie mam.
pożegnamy.